No, że tylko koło miesiąca może, no, da radę zrobić.
No, a ten, kurwa, bo ci miałem mówić, że w miałeś ten pająk.
No. Tak jak faceci dali se po ryju. Pamiętajcie, ja śpię najmniej i u mnie zobaczycie najwięcej. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszego dnia opuściliśmy Belgrad. Kierujemy się do miejscowości Bajina Baszta, do Parku Narodowego Tara. I zobaczcie, bus jest pełen ludzi. Nawet niektórzy ludzie siedzą sobie na ziemi, w sensie na podłodze tam. I mniej więcej taki bus jedzie 3,5 godziny do Parku Narodowego. Chyba bez żadnych postojów. I kosztuje około 10 euro, no 44,5 zł mniej więcej. Autobusy są drogie tutaj w Serbii. Nie spodziewałem się. Ale nic, jedziemy. Chcielibyśmy zobaczyć Park Narodowy. Droga jest kręta, będziemy przejeżdżać, zobaczcie, takimi tutaj krętymi dróżkami. Mapa pokazuje godzina 16, wydaje mi się, że z godzina 30 będziemy jechać. Nie spodziewałem się, że jakieś godzinę 30 do celu będziemy mieli pauzę. Zaczynają się już górki. Zaczynają się takie fajne klimaty. Jest bardzo ciepło. Zobaczymy, co słychać tutaj obok w lesie. Przejdziemy się. Tutaj sobie śpikotek. Zobaczcie.
O co ty myślałeś, ty?
Ja pierdykam.
Patrzcie, jakie dostaliśmy jedzonko. Myślimy, że to zupa gulasz, a to gulasz gulasz. Więc coś tam sobie chyba podjemy. No zjedz sobie, no weź sobie.
Właśnie dobre.
Nie? Muszę wypluć. Panie Piotrze, jak jedzenie dzisiaj było?
Kurde, obiadek bardzo dobry, tylko pełny byłem właśnie jeszcze po śniadaniu, dlatego nie dojadłem, ale ogólnie polecam wszystko. Pychota.
Słuchajcie, mieliśmy
Dwa gularze, 1 7 days.
dwa gularze i tylko 7 Days został zjedzony. Gulasz wątróbkowy, suchy, odmrażany, nie najsmaczniejszy, ale coś tam się zapchałem. Dziewczyny, idziemy. Chodź tutaj. Chodź tutaj. Ej. No chcesz gulaszu? Ej, gryziesz mnie? Chcesz gulaszu? Ej, pa, jak mnie gryzie, jak mnie próbuje ugryźć, zobacz. Ale śmieszny jest. Fafik.
Polo jest niejadalny.
Zobacz, Fafik. Jesteśmy już na wysokości 1000 ponad metrów, prawie 1100. Zostało nam jeszcze jakaś godzina ponad. Myślę, że nie dojedziemy w tyle, ile nam mówili. Ale tam, gdzie się wybieramy, podobno jest lipa z noclegiem, bez zabukowania wcześniejszego, więc zobaczymy, co da się zrobić na miejscu. Taka ciekawostka. Tutaj już płynie rzeka i po drugiej stronie rzeki już jest Bośnia i Hercegowina. Rzeka jest dość, że tak powiem, wąska. <laughs> Myślę, że można byłoby wskoczyć, ale chyba nie. Przepłynąć sobie rzekę na drugą stronę i pójść na chwilę w Bośni nielegalnie. Dokładnie, tutaj już widać rzekę, a po drugiej Bośnia Hercegowina, a my nadal jesteśmy w Serbii. A to mój kolega Michał.
Nie Michał Kobaza.
Dokładnie.
Nie ujawnię mojego imienia publicznie.
O, O. Jeden. Dwa. Ej, jeszcze jeden. O.
Jest.
Eto. Chwała. Jesteśmy w jakiejś miejscowości, ale nie mamy gdzie spać. Będziemy szukać zaraz jakiegoś noclegu. Słuchajcie, miejscowość jest zajebiście turystyczna. W ogóle bym się nie spodziewał, że tak tu będzie. Jechaliśmy, był tylko las, rzeka, same wsie. A tu nagle mnóstwo, mnóstwo turystów, ale teraz są wakacje. Dużo ludzi podróżuje. Idziemy zapytać, czy mają jakieś pokoje. Nie mamy nic zarezerwowane, bo nie wiedzieliśmy, że tu dojedziemy. Słuchajcie, ten hotel to taki bez kitu, że tak powiem, typowo, typowo turystyczny. Jakieś, zobaczcie, te maskotki dla dzieci, to ogólnie dużo dzieci. 35 euro za osobę za noc, więc wyjeżdżamy stąd. Nasz budżet to mniej więcej jakieś 12 euro, coś koło 50 zł. Nie wiem, czy uda nam się coś tu znaleźć. Nie zdziwię się, jak będziemy musieli się wrócić do miejscowości Bajina Baszta, tam szukać noclegu i coś ogarniać. Poza tym odbijam się tą pieprzoną wątróbką i jest takie, takie ciężkie na żołądku, że sobie nie zdaje się sprawy. A to czasami bywa, jak się je w takich gdzieś zajazdach, wiecie, żyćko. Tak jak mówię, nie spodziewałem się, że tu będzie aż tyle samochodów. Ja rozumiem, że wakacje, że coś tam, ale przecież tu jest jeden na drugim, patrzcie na to. Słuchajcie, mamy tak jak można powiedzieć stopa z tą dziewczyną, z którą jechaliśmy w autobusie. Jej chłopak powiedział, że nas zawiezie kawałek stąd i oni nam ogarnęli spanie. Więc jest
Ja usiądę tutaj.
zajebiście.
The shortest guy should sit behind me.
Okej.
<laughs> Because
To baza tutaj. Witam serdecznie, baza Draber.
Dzień dobry.
Czekaj, weźmy pójść trochę. <laughs> Zmieścimy się tu.
Jeszcze pająk na kolanka siada.
Jest okej, thanks. Masz tyle miejsca to? <laughs> Zajebiście.
Okej.
Zajebiście, jedzie.
Nie, blizu.
Puenta. Warto zagadywać samotne dziewczyny w autobusie. A więc sprostowanie, zostaliśmy wprowadzeni w błąd. Tutaj 30 euro nie kosztuje pokój, tylko 30 euro za osobę w tym hotelu. I schodziliśmy daleko na dół 3 km, więc teraz 3 km musimy iść do góry, żeby złapać autobus, żeby pojechać do Bajiny Baszty. Więc także jest lipa. A mówię, jest furmanka, która nas wyjdzie tyle w sumie co autobus. Musimy wracać do Bajiny Baszty.
Szwabia, Nemačka, Nemačka.
Polska.
Polska.
Polska, Polska. Polska, Polska.
Polska kola.
Bene, basta, bene, basta, bene, basta.
Bueno. Cyk na skróty. Jesteśmy w hostelu, ale nikogo nie ma, nawet właścicieli. Dobry dan! Nikogo nie ma. Hostel otwarty. Kukurydza. Jechaliśmy z takim teraz starym zboczeńcem katolem, który tylko ciągle gadał piczku, piczku. Nic. Czekam, aż ktoś przyjdzie. Trawę chyba kosi. Jesteśmy w tym hostelu, wygląda bardzo fajnie. Okazało się, że gościu, który tu na chwilę obecną jest, był w tym samym hostelu, w którym my byliśmy w Belgradzie.
Ja dawno gruszki nie jadłem.
Są gruszki, więc się poczęstujemy i idziemy na obiad. Kurwa, jaka dobra.
Pierdolę, ale dobre, nie?
Ja pierdolę, dawno takie nie jadłem.
Dawaj w piczkę, dawaj.
Biegnie na piczki jechać.
Halo i galo, zboczeniec. <laughs> Następne dni będziemy spędzać w takim klimacie. Wioska, chill out, bez pośpiechu. W poszukiwaniu jedzenia znaleźliśmy knajpę
Na pewno sam ten, no tamten.
Express Restaurant. Właśnie widzę. Google, czy Maps mi nie pokazywało za dużo. Express Restaurant tutaj jest. Po prawicy mojej, zaraz będzie, jak wejdziemy do cienia. Otwarta ona jest w ogóle, czy nie konie?
Zamknięte chyba.
Wygląda na zamkniętą. O, tam nie ma restauracji. I zamówiliśmy żarcie. Shish kebab, tortilka, jajeczka, pizza. Dobrze wygląda, smacznego. Ej, muszę wam powiedzieć, że dzisiaj nic nie zwiedziłem. Dzisiaj miałem taki wymemłany dzień i Piotrek Pająk dzisiaj nagrywał, więc u niego na kanale tak czy jak ja to teraz nagrywam, to on to pewnie już jutro wrzuci, a u mnie będzie dopiero za 2 dni, bo ja mam 2 dni do przodu odcinki. Ale on dzisiaj chodził, nagrywał, chodził gdzieś w kółko, nie wiadomo gdzie. Ja dzisiaj nigdzie nie chodziłem, bo się źle czułem po tej pieprzonej wątróbce. Bolał mnie brzuch i stwierdziłem, że idę do hostelu, zrobiłem drzemkę, siedziałem i taki, wiecie, rozkmina, gdzie możemy jechać, gdzie nie możemy, więc dzisiejszy dzień taki był zamieszany. Trochę mogę powiedzieć, trochę nieporozumienie, trochę się nie dogadaliśmy, no i tak wyszło jak wyszło. Trochę lipa, no ale nic się na to nie poradzi. Ta dziewczyna chciała dobrze, która nam pomagała dzisiaj, ale tak jak mówię, ten hostel, tutaj płacimy $10 za hostel, tam mieliśmy płacić 30 za osobę, czyli tu płacimy razem 30 za dobę, a tam byłoby 90. Więc przebitka ogromna, udało nam się ogarnąć na 2 doby, hostel był zabukowany, ale właściciel powiedział, że możemy to przedłużyć, tylko musimy zmienić pokój, więc fajnie, jedziemy teraz na przystanek autobusowy. Tu jest taka firma, która nazywa się Rakieta i będziemy szukali jutro, na jutro połączenia, później żeby wrócić do tej miejscowości, bo będzie trekking i później jeszcze do innej miejscowości, aby nie wracać do Belgradu. Słuchajcie, na dworcu to jest kilka osób tylko, mało, ale szukamy jakiejś informacji, dokąd możemy pojechać stąd i o której godzinie. To chyba informacja jeszcze jest czynna, albo i nieczynna. No, zobaczymy. Oho, to już się dowiedzieliśmy.
Nie ma no schodów tutaj.
Jest przystanek autobusowy, na którym nie ma Żadnego rozkładu. Tam jest jakaś tablica, ale nic się nie doczytamy. Tutaj okienka są pozamykane. Toaleta chyba. Jakiś sklepik. I tyle, zobaczcie. Przystanek bez żadnej informacji, no ale no trudno. U nas w hostelu. U nas w hostelu są jakieś informacje. Co i jak. Ale to nic nie ma, więc jest...
Jedziemy?
Nie wiem.
Możemy w stronę centrum. Tam nic nie ma.
Tam. To tam idziemy, nie?
Szukałem rozkładu, szukałem. A, pieprza. Dziura w płocie. To dawaj tędy przejdziemy. Czy dziurą, baza? Dawaj dziurą, ty. Dawaj, baza, dziurą.
No baza jest ten, zawsze znajdzie.
Dziura, nie ma. To jest płot, musimy obok przejść.
Musimy włączyć mode parkour.
Dawaj, baza.
Trening jakiś dzisiaj? Trening, no.
Op. To jest Serbia, moi drodzy. To jest Serbia. Sekundy. Niech auto przejedzie.
Pająk model.
No i będzie ty.
Jak jest już po sesji?
Jakby ktoś chciał na przykład do Calvin Kleina albo
Hugo Bossa.
To do bazy, do bazy.
Hugo Boss. To do bazy, <laughs> nie do mnie, widzieliście sami.
<laughs>
To była, moi drodzy, zastawa.
Tak. Ta. Tak chodzi baza. <laughs>
To chyba zamknięte, chyba cały deptak.
Szybko do baza, szybko nagrywaj, nagrywaj, zobaczcie, co się dzieje. Moi drodzy, jesteśmy w centrum wydarzeń dzisiejszego wieczoru środowego w miejscowości, no na mnie nas nagrywać.
No, mówię, że główne wydarzenia to...
Bahia Baszta. Tutaj coś się dzieje, jeszcze nie wiemy co, ale chodzi sporo ludzi i nie otworzyłeś osłony dobrze,
Sama się otwiera, ja przecież nie otwieram.
ale nie otworzyłeś jej na tyle dobrze, żeby ten...
Tak, dobrze jest.
My idziemy w stronę kolacji, moi drodzy, chcielibyśmy coś zjeść, a tu nagle chodzi dużo osób.
To zmień operatora.
I nie patrz na ekran.
No patrzę.
A nagrywam je, czy nie nagrywam je?
No całego ci nagrywam.
To idziemy dalej. Moi drodzy,
To już się nie nadaje, to już się nie nadaje.
baza jest zwolniony.
No i dziękuję. Tak. Także dużo dzieje się dzisiaj na mieście. Piękne dziewczyny. Chodzą w kółko.
O, sorry, ty.
Nie przepraszaj.
I później pożałował.
To jest taki jeden z YouTube'a.
Tak jest.
Ale nie <laughs> znamy go.
Jakąś taką mam dziwną jakby temperaturę ciała, kurwa.
Co powiedziałeś?
Mam dziwną temperaturę ciała.
Masz koronę?
No właśnie.
Ja nie mam.
Ja lubię kurczę, koronę z limonką.
Piwko ja też. O, uwielbiam.
Najlepsza jest.
Nie mogę mieć symptomów na granicy, wjeżdżałem do Turcji, bo sprawdzali temperaturę.
Orzeźwiająca taka, nie?
A nie mogę mówić, gdzie jadę. Aj. Nieważne. To się wytnie.
Wszystko jest ja. Polo! Twój pojazd.
Co się dzieje, co?
Nie wiem, stary.
No co to?
Nie masz
Nie czytaliście, że Bajna Basza po 19 po prostu ożywa?
którą melanż?
<laughs> Chamskiego zooma zrobiłem.
Jak?
Chamski zoom zrobiłem.
5-0.
No 800.
Panie Polo, jak się pan czuje z tym? Widzicie go, widzicie? Cały czas za nim łazi. Ustawiłeś się dobrze, trzeba przyznać.
Bardzo dobrze. Ludzie po 250 turyści. Zmienia się diametralnie, jak widać. Jeden nagrywa mnie z jednej, drugi nagrywa mnie z drugiej. Czuję się trochę niekomfortowo, ale...
Łapa. Patrz, jak dziewczyny patrzą, patrz jak dziewczyny patrzą, to jest najważniejsze. Się zastanawiam, kto to idzie.
Polo, twoi kumple! <laughs> Mówiłeś, że masz znajomych w Bajna Basza. <laughs>
Ale popcornem zapomniałem.
No, spalonym popcornem, no.
Здравствуйте, меня зовут Piotr.
Dobra, pożałosta.
Hele. Słuchajcie, tylko u mnie na kanale druga twarz Piotrka Pająka. Patrzcie na to.
Temat jakiś.
Taki luźny. No mordzia, wiesz jak to jest. Wiesz co, jak pojedziesz do Peru, to mniej więcej ja spędziłem jakieś, nie wiem, 3 tygodnie w Arequipie, ale razem byłem 5 tygodni, chyba tak mi się wydaje, ale powiem ci, że dłużej musisz trochę być, bo nie wiem, dla mnie za mało było.
Ja myślałem jakiś miesiąc, nie? Posiedzieć sobie.
No jakbyś tak powiem ci, no zależy w którym miesiącu byś był, ale wydaje mi się, że no, że tylko koło miesiąca może, no, da radę zrobić.
Objazdówkę taką. O, a ten, kurwa, bo ci miałem mówić.
No.
Że mnie już ten pająk, stary.
I co z tym zrobisz?
Nie wiem, kurwa, myślę, jak się go pozbyć. Kurwa mnie strasznie, już powiem ci, kurwa, nie. Nawet nie mogę spokojnie poleżeć, wiesz?
Ty to weź mu daj normalnie ten.
No jakoś, kurwa, pierdolę mu zaraz, ja nie wiem, jak to zrobić.
Weź go pacnij. Ty.
Ty? Myślisz?
Ja myślę, że powinniśmy normalnie tak, wiesz, od tyłu, no.
Wypierdolę mu, nie? Tak, żeby nie widział. Dobra.
Czekaj, muszę złapać ostrość, stój.
Ale pójdzie na twoje łóżko. Kurwa.
<laughs> Ile krwi, ile krwi, czekaj.
Zajebałem bo mnie
Tak będę musiał wypikać wszystko.
Wypikasz to.
Z Piotrusiem jest sztama.
A to Piotr Pająk, siema.
Dobra, słuchajcie, baza będzie sobie z pająkiem wyjaśniał teraz to po męsku.
Zaraz zobaczymy, baza. Pokażę ci drogę.
Dawaj.
Zaraz ja w nos tam gębę.
<laughs>
Czekaj. Dobra, uwaga, chwila prawdy.
Dobra, dawaj. Do trzech. Trzy rundy. Trzy.
No.
Trzy.
Na raz,
A, na
Trzy, cztery.
dwa, na trzy.
3, 4 czy jak będziemy?
Tak, za głowę na 3, 4.
Aha, no.
3, 4. 1, 0. 3, 4. 2, 0. 3, 4. <laughs> Do trzech! Nie ma ze mną szans, żaden pająk na tym świecie.
Czarny.
Krótka piłka.
Czarny dan w kamień, papier, nożyce.
Dawaj jeszcze raz.
Czekaj.
3, 4.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A, się zdradził.
Jebany. On tego nie widział. Co, rewanż?
Czekaj, jak to się mówi?
Zabij komara masz tam nad głową, baza.
O, masz komara raz.
O, nie zabiłeś?
Zabiłem.
Dobra, Baza dał mi rewanż honorowy gościu. Szanuję. Dobra.
3, 4.
Raz.
3, 4, 3.
Dobra.
Dobra.
Jest raz.
3, 4. 2, 0. Jebaniutki. 3, 4. 3, 4. 3, 4. No czekaj, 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 czekaj.
2, 2, 2, 2.
3, 4. Mówiłem, nie ma pająka.
Dobra, koniec.
Co by dał mi radę.
<laughs> No i moi drodzy, tak jak faceci dali se po ryju, baza, pająk
Pięknie. Przynajmniej w jednym jestem najlepszy.
Trzymaj.
i tyle. Dzięki. Trzymasz się jakoś, Piotrek?
Kurwa, powiem ci, że tak no, boli, porażka boli, no.
Ja to i tak się chyba napić ze szczęścia.
Dobra, nara.
Elo. No to właśnie z takimi typami muszę podróżować. Oni sobie dają, a mi nie daje nikt.
Nie działa, brak karty pamięciowej.
Muszę sam zarobić.
Brak karty, muszę zmienić ten adapter, bo brak karty pamięciowej. O której jutro wstajemy? O której wstajemy jutro?
Nie wiem.
Bo 9:40 mamy busa, stąd się jedzie 10 minut tylko.
Tak, z tej strony <laughs> tak, z tej strony baza. Ja zaczynam dni od wieczorów, a nie jak każdy youtuber <laughs> od poranka, więc
No nic, spróbuj, ucz się, kurwa. Praktyka.
praktyka pobierana u
<laughs>
jednego łysego gangusa. O
Drugiego grzecznego gościa.
i ta golasa. Jakby to brzmiewało.
To ja zaczynam dni od wieczorów, a nie jak każdy youtuber. Od poranka. A to by się sprzedało, kurwa, taki nieśmiały, wiesz, co chodzi. Praktyka pobierana u jednego łysego gangusa. O, idę. Jebaniutki to nagrywa!
No, tutaj słuchajcie, Baza Travel tutaj trenował przez tylko nagrywanie na swojego niedoszłego vloga.
Jak w show biznesie. Ja wam powiem tylko tak. Strach jest zasnąć z tymi gośćmi. Nie wiadomo, co ci zrobią.
<laughs>
<laughs> Nie wiadomo, co zrobią, żeby się sprzedało w internecie. <laughs>
Hajs, hajs, hajs.
Także.
Moi drodzy, dzisiejszy dzień zaliczony. Śmieszny. Taki można powiedzieć rozrywkowy. Siedzieliśmy w pokoju, bo tu nie było co robić. Więcej będzie u Piotrka na kanale, bo on dzisiaj zwiedzał. Ja siedziałem, tak jak mówiłem wcześniej, bo bolał mnie brzuch po tej wątróbce pieprzonej, więc ja sobie chillowałem w pokoju. Piotrek chodził się cały dzień, zwiedzał ten domek na wodzie, widział tam jakieś pola kukurydzy, więc do niego na kanał wpadajcie. Baza nie zakłada kanału, <laughs> a wyglądała, jakby zakładał, ale może kiedyś się skusi, jak będzie dużo łapek, dostatecznie dużo w górę. To tyle. Ja siadam do montowania, żegnam się z wami, dzięki za oglądanie. Trzymajcie kciuki za kolejne wyprawy, widzimy się niebawem. Na razie, do zobaczyska, siema.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't.